Wspomnienie. Bolesław Leśmian. Te ścieżyny, których stopą dziecięcą dotykałem, co z nimi? Gdzie one? Tak się kręcą, jak łzy się kręcą, z oczu w nicość strącone. Budziła mnie poranku wilgoć świeża, a słońce malowało mi na ścianie złote psy, złote wybrzeża, złote skrzypce, złote otchłanie. Kto dość zaklinająco spogląda w światło nawidocznione milczeniem, musi w końcu zobaczyć słonecznego wielbłąda i zbójcę słonecznego ze skrzystym spojrzeniem. Przy śniadaniu patrzyłem w stół, jak w pustynię, śniąc, że na wielbłądzie jadę, zbójcą jestem, a ojciec, jakby wiedząc, że wielbłąd go wyminie, czytał dziennik ze spokojem i szelestem. Karawka naświetlała haftem troistej tęczy wąs ojca i gzyms szafy i róg serwety białej. Osa w firankach pogmatwanie brzęczy, jakby same firanki nićmi w słońcu brzęczały. Podłoga zwierciedliła, lśniąc sennym nabytkiem, palmy liść z jaśniejszym nieco spodem, ale tak, że mętniał w rozcieńczeniu płytkiem, jakby zieleń ktoś rozlał mimochodem. Fotel, trawiąc ciszę aksamitną, ociężale wygodniał i płowiał. Cukier igrał skrą błękitną, bochen chleba różowiał. Zegar wytrząsał ze sprężynowych zwojów dłużącą się nutę w głąb sali. W umeblowanym półśnie słonecznych pokojów wszyscy trwali i nie umierali. A potem coś się stało, źle, że coś się stało. Ten sam zegar w innych miastach bił nieśmielej i dusza się potknęła o nieoględne ciało i kolejno umierać zaczęli.